Witajcie w kolejnej części Pottermore kropka p l. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o chorobach w czarodziejskim świecie. Autorką tekstu jest J K Rowling. Wszystkie nasze tłumaczenia znajdziecie na naszej stronie, link w opisie. Zapraszamy. Rozważałam kwestię chorób i niepełnosprawności na bardzo wczesnym etapie tworzenia świata Harry'ego. Czy czarodzieje się przeziębiali? Czy mogliby wyleczyć choroby, z którymi mugole mieliby poważny problem? Czy byli niepełnosprawni czarodzieje? Jakie były ograniczenia czarodziejskiej medycyny? Czy też mogła ona wyleczyć wszystko? Niektóre z tych pytań dotarły do samego sedna historii, ponieważ temat śmierci przewija się przez każdy tom książek o Potterze. Postanowiwszy, że magia nie może wskrzeszać zmarłych, nawet kamień wskrzeszenia tak naprawdę nie przywracał zmarłych do życia, musiałam zdecydować, co może zabić czarodzieja, jakie choroby mogą złapać, jakie obrażenia odnieść i co z nich są w stanie wyleczyć. Ogólnie rzecz biorąc, postanowiłam, że czarodzieje będą mieli moc korygowania lub zastępowania swoich przyziemnych przypadłości, ale tych magicznych nie. Dlatego czarodziej mógł złapać wszystkie choroby, które mógł złapać mugol, ale był także w stanie wszystkie je wyleczyć. Z łatwością przeżyłby również ukąszenie skorpiona, które byłoby w stanie zabić mugola, jednak mógłby umrzeć, gdyby ugryzła go jadowita tentakula. Podobnie jest z kośćmi złamanymi w niemagicznych wypadkach, takich jak upadek lub walka na pięści. Mogą one zostać naprawione za pomocą magii, ale konsekwencje klątw lub nieudanych zaklęć mogą być poważne, trwałe i zagrażać życiu. Właśnie to jest powodem, dlaczego Gilderoy Lockhart, ofiara własnego, nieudanego zaklęcia modyfikującego pamięć, został skazany na trwałą amnezję. Dlaczego biedni Longbottomowie nieodwracalnie postradali zmysły przez magiczne tortury i dlaczego szalonooki Moody musiał uciekać się do drewnianej nogi i magicznego oka, gdy te oryginalne zostały nieodwracalnie uszkodzone w bitwie czarodziejów. Matka Luny Lovegood, Pandora, zmarła, gdy jedno z jej własnych eksperymentalnych zaklęć nie zadziałało tak, jak powinno, a Bill Weasley został nieodwracalnie pokryty bliznami po spotkaniu z Fenrirem Greybackiem. Można więc zauważyć, że chociaż czarodzieje mają godną pozazdroszczenia przewagę nad resztą z nas w walce z grypą czy wszelkiego rodzaju poważnymi obrażeniami, muszą radzić sobie z problemami, z którymi reszta z nas nigdy nie będzie miała do czynienia. Mugolski świat jest nie tylko wolny od takich niebezpieczeństw jak diabelskie sidła i sklątki tylnowybuchowe, ale kodeks tajności chroni nas także przed kontaktem z każdym, kto mógłby zarazić nas smoczą ospą. Jak sama nazwa wskazuje, pierwotnie zarazili się nią czarodzieje pracujący w bliskim kontakcie z żmijozębami peruwiańskimi lub groszopryszczką. Dolegliwość Remusa Lupina była świadomym nawiązaniem do chorób przenoszonych przez krew, takich jak wirus H I V, z towarzyszącym temu napiętnowaniem. Eliksir, który warzył mu Snape, był podobny do leków antyretrowirusowych i chronił przed rozwinięciem się pełnej wersji jego choroby. Poczucie odosobnienia, które może narzucać chorym leczenie przewlekłej choroby, było ważną częścią charakteru Lupina. Tymczasem szalonooki Moody był najtwardszym aurorem ze wszystkich i kimś znacznie więcej niż swoją znamienitą niepełnosprawnością. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.